Cześć siemanko, w dzisiejszym wtorkowym odcinku szybkiego infa. Spór Mai Staśko z Lexy, czyli coś, co teraz jest na topie. Drugie info, rozpad pięcioletniego związku Mortalcia z Kartonii. No niestety czasami też tak się dzieje, moi drodzy. Trzecie info, powrót gali Royal Division, czyli po ponad roku, kiedy tej gali nie było, na szczęście to ona powraca tylko w zmienionym formacie. No i czwarte info, aresztowanie Gochy oraz to, co się stało z psem Magicala. No, w dzisiejszym odcinku nadzwyczajnie cztery nowe infa. No powiem wam, że naprawdę dzieje się nieźle w tym internecie teraz, więc zapraszam was do oglądania, ale oczywiście przed tym nie zapomnijcie o łapeczce w górze, bo to jest mega ważne. O subskrypcji, ponieważ wbijamy teraz 10 tysięcy subów. Dziękuję wam bardzo za te 1000 subów, teraz lecimy po jeszcze więcej. Zostawcie również dzwoneczek, wpadajcie na Twitcha, twitch/Kondi i na Twittera to jest Kondicjusz. Czy jeszcze coś chciałem wam dopowiedzieć? Chyba nie. No tak jak wam powiedziałem, dzisiaj trochę może będzie dłuższy odcinek, ponieważ tych informacji jest trochę więcej, więc dlatego powiedziałem wam, żebyście zostawili łapeczkę w górę, no i suba. Przygotujcie sobie coś jeszcze do picia, jak widzicie ja mam jazza, bądź do jedzenia. No i lecimy z tym całym odcinkiem. Dobrze, moi drodzy, bez zbędnego przedłużania możemy lecieć z tym pierwszym infem, czyli spór Mai Staśko z Lexy. Jeśli używacie Twittera, to może dziś widzieliście na tym Twitterze właśnie, jak te dwie dziewczyny, no coś tam sobie dogryzały. Na pewno sobie odpowiadały na tweety. Dziś tutaj na ekranie powinny wam się pojawiać właśnie te tweety, jak one dokładnie wyglądają. Dokładnie nie wiem, od czego to się wszystko wzięło. Wydaje mi się, że wzięło to się od tego, że właśnie gdzieś tam Maja Staśko poruszała temat właśnie, temat Lexy, że coś ona tam zrobiła i że zabiera sobie słabsze zawodniczki. No i właśnie Lexy postanowiła odpowiedzieć właśnie Mai Staśko, że trochę wstyd, że naczelna aktywistka przeciwko seksizmu i przemocy walczy na galach freak fightowych u Montany. No tutaj wydaje mi się, że Lexy nieźle tutaj pocisnęła Mai Staśko. No i tak to wszystko się rozwinęło. Wydaje mi się, że jeszcze coś na pewno było przed, tylko no na Twitterze tego nie da się znaleźć dokładnie. Wydaje mi się również, że Lexy Chaplin niezbyt już od początku przepadała za tą Mają Staśko, ponieważ Maja Staśko gdzieś tam wypowiadała się, wypowiadała się w taki sposób, że na pewno będzie coś tam mówiła o tej właśnie Lexy Chaplin, a Lexy Chaplin odpowiadała, że ona nie chce mieć nic do czynienia właśnie z Mają Staśko, ponieważ ona uważa, że nie chce, ona mówi, że nie chce robić jej jakby takiego nie fame, tylko po prostu większego rozgłosu. No bo wiecie, Lexy Chaplin jednak ma, wydaje mi się, że większy rozgłos niż Maja Staśko. I czy coś jeszcze chciałbym dopowiedzieć? Na pewno jest to, na pewno mogę powiedzieć to, że właśnie na Instagramie również ostatnio Lexy się odniosła do Mai Staśko takimi słowami, że jest hipokrytką, manipulatorką i atencjuszką, więc no naprawdę tutaj już niezłe i poważne słowa poszły w stronę Mai Staśko. No i również coś tam mówiła, że Dziwne, że jest to, że dla mnie jest dziwne to, że no jeszcze coś tam mówiła, że nie chce mieć właśnie nic wspólnego z tą Mają Staśko. No i w sumie tyle związanego jest z tym infem. Jeśli coś będziecie coś tam wiedzieć więcej, to piszcie oczywiście w komentarzach. Ja chętnie się też odniosę do tego, co wy piszecie. No i chyba tyle, skończymy właśnie te pierwsze info. Drugie info to jest właśnie rozpad pięcioletniego związku Mortalcia z Kartonii. No właśnie, wczoraj na ich kanale, znaczy na kanale tej Kartonii został dodany film i właśnie w tym filmie było pokazane, że właśnie oni się tam rozstają i ogólnie na ich twarzach można było widzieć, że tam smutno im po prostu jest, jakąś tam melancholię można było zauważyć, że no po prostu płaczą i że no w sumie no 5 lat byli w związku, więc nie ma co się dziwić. No i również wypowiadali się w taki sposób, że po prostu wszystko to, co teraz się działo w tym internecie, że po prostu ich to przytłaczało, no i no w taki sposób musieli zareagować, no i przez to niestety ich związek się kończy, no i po 5 latach się rozstają. Jeśli, no tak jak wam powiedziałem, jeśli wiecie coś więcej o tym infie, to piszcie w komentarzach, chętnie coś tam sobie podyskutujemy, czy tam odpowiem komuś na jakieś komentarze. Czy to jeszcze o tym drugim infie można powiedzieć? No w sumie nic takiego większego, no szkoda bardzo, bo szkoda, że pięcioletniego związku jeszcze, że byli razem w tym Gen Z, nawet już przed tym Gen Z byli razem, co ciekawe, no i naprawdę bardzo szkoda. Dobrze, teraz trzecie info, czyli powrót gali Royal Division. Czyli po ponad roku, kiedy tej gali nie było, na szczęście to ona wraca, moi drodzy. Teraz tylko, że w innym formacie. Oni gdzieś tam dodawali właśnie na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, że właśnie będzie to związane bardzo z takim, nie wiem, czy chińskim, czy japońskim, nie pamiętam dokładnie, właśnie z taką tematyką, że to nie będzie normalne jakieś tam walki aż do nokautu, tylko po prostu będzie to walka na jakieś tam punkty. Gdzieś tutaj na Instagramie, gdzieś tutaj na ekranie właśnie powinno pojawić to wszystko, wszystkie wyjaśnienia związane właśnie z tą ich dziwną galą, bo każdy, jak pewnie wie, to no, że po prostu w tamtym roku to chyba było, że właśnie dziwne było dla mnie to, że taka gala w ogóle się pojawiła. Dla mnie nawet już z Peluną MMA było lepsze niż takie jajco. I to jeszcze ty z Peluną MMA z Majorem, niż taka cienka gala, która w ogóle sensu nie miała, bo jeszcze jakby ktoś nie wiedział, to tam właśnie był, miał walczyć Putin z tym Załęskim. Oczywiście to byli jacyś tam ich sobowtórzy. No i teraz jestem ciekawy również, kto będzie włodarzem, bo ostatnio jak byli, to był właśnie Antykrólikowski, ale się wycofał, no i <laughs> później został Olejnik, więc no naprawdę bardzo ciekawe. No i byli hejtowani nieźle, jestem ciekawy, kto teraz będzie. No i czwarty info na ten odcinek, moi drodzy, czyli to jest aresztowanie Gochy na przedwczorajszym streamie. Właśnie tutaj Magicala można było zauważyć, jak Gocha została aresztowana, została zabrana, no i wzięli ją właśnie, wzięła ją policja. Jestem ciekawy, co z nią co tam dalej będzie z tym.
Bo jest naprawdę niezłe info. No i jestem ciekawy. No i jeszcze jedno info to było związane z tym psem Magicala. Ale to pewnie o tym psie Magicala już słyszeliście, bo to już było chyba z 4 dni temu, czy nawet 5. Gdzie właśnie nie pamiętam, jaka dokładnie instytucja to zabrała, ale chyba coś na Z. Gdzieś tutaj powinno właśnie na ekranie pokazać, właśnie ta instytucja owa właśnie zabrała tego psa. No i oni jakiegoś tam chyba usunęli jej jakiegoś guza, jak dobrze pamiętam, takiego wielkiego. No i na szczęście tak zrobili, bo ten pies by no, po prostu cierpiał i by mogło to się skończyć dla niego niezbyt dobrze, a tak po prostu uratowali tego psa. No i jest genialnie teraz. Czy coś jeszcze chciałbym dopowiedzieć o tej, na przykład o tej pani Gosi? No chyba nic, no co ja wam powiedzieć? Patologia wróciła właśnie od tego Magicala, no i tak wszystko się dzieje. Moim zdaniem powinni to znowu, powinni to zbanować, wywalić z tego internetu, no bo to nie ma w ogóle sensu, jeśli takie coś istnieje. No i to jest po prostu takie, no kurwa, w ogóle niehumanitarne i dla mnie takie, no ble, niefajne, niefajne, więc nie polecam, moi drodzy. Więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapeczce w górze, bo to jest mega ważne. O subskrypcji, o dzwoneczku, wpadajcie na Twitcha, Twitch/Kondi, na Twittera, to jest Kondicjusz. No i moi drodzy, widzimy się w następnym odcinku, czyli już w czwartek. Następny odcinek w czwartek będzie, kurde, elegancki. Ten również też jest elegancki odcinek, no musicie dać łapkę w górę. No przyznajcie, że elegancki odcinek ten jest. Subskrypcję. No i widzimy się w czwartek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i do następnego odcinka. No to kuła nara, miau, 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 nara!